Dobry wieczór. Dzisiaj opowiadanie Czerwona narciarska rękawica. Była sroga, mroźna zima, gdy śpieszący się człowiek zgubił lewą rękawicę narciarską. Znalazła ją pewna myszka, weszła do środka w duży palec, skuliła się i zasnęła. Nieco później, wielkimi skokami uciekając przed zimnem, także żabka schroniła się wewnątrz. Tak myszce, jak i żabce dobrze się siedziało w cieple czerwonej rękawicy. Do czasu. Któregoś dnia z głośnym łopotem skrzydeł nad wejściem do rękawicy wylądował puszczyk. Ani myszy, ani żaby nie znoszą puszczyków. Jednak ten zaczął się skarżyć. Przemarzły mi pióra, zesztywniały skrzydła. Proszę, pozwólcie mi się ogrzać. Trochę się przesunęły i duże ptaszysko, podpierając się raz jednym skrzydłem, raz drugim, weszło do środka. W ciepłym domku z czerwonej rękawicy było ich teraz troje. Myszka, żabka i puszczyk. Już ogarniała ich przyjemna senność, kiedy przybiegł zając i szczękając siekaczami wymamrotał. Ach, musicie mieć cieplutko tam w środku, prawda? Przesuńcie się, to wchodzę. I wygodnie rozłożył się między nimi. I było już ich czworo. Myszka, żabka, puszczyk i zając. Nadbiegł lis, który nie mówiąc ani be, ani me, wcisnął się do środka rękawicy. Z drogi! Srożył się despotyczny lis. Niestety jeden ze szwów nie wytrzymał i lodowate powietrze wdarło się do środka. Co teraz będzie? W rękawicy, bardzo ściśnięci, byli już w piątkę. Myszka, żabka, puszczyk, zając i lis. Z ryjem przy ziemi i psiocząc na pogodę nadciągnął dzik. Był zmarznięty i cały pokryty śniegiem. Zostań na zewnątrz, my już się prawie dusimy, zapiszczała myszka. A niby dlaczego mam zostać na zewnątrz? Chrząknął dzik. Skoro dla was jest miejsce, to znajdzie się i dla mnie.
I rozepchnąwszy ściśniętą piątkę, ułożył się między puszczykiem a żabką. Niestety, kolejny szew nie wytrzymał i wiatr wdarł się z drugiej strony. Zwierzętom w rękawicy jednak to nie przeszkadzało, bo były bardzo mocne, mocno przytulone do siebie. Szóstka zwierząt ściśnięta w małej rękawicy. Ledwo mogły oddychać myszka, żabka, puszczyk, zając, lis i dzik. Mm, to nie był jednak koniec. Zwierzęta przekonały się o tym, gdy najpierw usłyszały sapanie, a chwilę po nim poczuły na swych noskach coś kosmatego. To niedźwiedź wsunął zgrabiałą łapę i szukał wolnego miejsca. Tym razem wszystkie zwierzęta chórem zapiszczały przerażone. Nie, nie, ty nie! Biedny niedźwiedź siadł więc bezradnie na śniegu przed, ręka, przed rękawicą i zaczął płakać. No, wy tam w środku macie ciepło, łkał, a ja marznę na zewnątrz. Już mi ogon całkiem zesztywniał. No dobrze, ulitowały się zwierzęta. Wejdź i ty. I ścisnęły się tak, że z trudem mogły oddychać. Niedźwiedź bardzo się skulił, starając się zajmować jak najmniej miejsca. I chociaż wszystkie szwy trzeszczały groźnie, to i on znalazł sobie kącik, aby się ułożyć. Teraz już w czerwonej rękawicy, w której skłębionych było siedem zwierząt, myszka, żabka, puszczyk, zając, lis, dzik i niedźwiedź, nie było nawet odrobiny miejsca. Nikt jednak nie zauważył maleńkiej mrówki, która cicho wcisnęła się między nich. I to właśnie przeważyło. Rękawica rozerwała się na wiele kawałków. Wszystkie zwierzęta potoczyły się po zmarzniętym śniegu, smagane lodowatym wiatrem. I znowu wszystkie straszliwie marzły.
A komentarz jest taki. Nawet nieżywa mucha zepsuje naczynie wonnego olejku. Wystarczy czasami coś zupełnie drobnego, żeby wszystko zniszczyć. Dobranoc.